Misiek holuje. Kolejny gadzior.
Jest, kurwa jebany.
Dobra.
Zaraz może świecę zrobi.
Powoli. O, powoli. O kurwa, jaki bydle. Puść go, niech ten.
Nie wiem, co to na razie jest, bo się przewaliło.
Zakładamy generalnie, że jest to ryba.
Pięknie, misiu, pięknie.
Obstawiamy, że szczupły.
Powoli, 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 powoli. Niech się tutaj szaleje.
Da.
Pamiętaj, misiu, jak masz mi go wprowadzać do podbieraka, jak już będzie tutaj.
I hamulec pamiętaj, że wiesz. Kontroluj bajerę.
Ale powiem wam, że było duże uderzenie, takie na początku i się spodziewałem, że
On poszedł teraz.
Ale piękny. Szczupak, szczupak piękny.
Jest szczupak.
Oj, ładny, ze 2 kilo.
A ja dzisiaj, kurwa, seppuku jednak popełnię.
Dobrze, dobrze, niech se tańczy.
Tak, męczy kurwy syna, ale ślicznie chodzi.
chyba duży jest.
Duży jest. Piękny jest. O, człowieku.
Godzina 14:20,
Poczekaj, nie, nie, za wcześnie, za wcześnie, on się przestraszy. On się przestraszy.
nie.
O, puść go, puść go trochę, niech...
Dobrze. Jodia.
Nie się będzie cicho. O, misiu. Człowieku. Ale będziesz miał film. Powoli, on jeszcze za wcześnie do podbierania.
Uważaj, jego musisz pomęczyć, bo to widzisz, to nie jest kilogramowa rura.
Kurwa.
Odejdzie ci zaraz, odejdzie, albo świecę. Ale bydle piękne. Jaki skok! Jaka świeca, człowieku.
Wypas. Nawet jak go nie wyciągnę, to i tak będzie zajebiście. Taka walka.
Powoli, powoli, powoli.
Trzeba.
Skoczy zaraz, skoczy.
Dobra, szykuj się.
Mateusz się... Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze skoczy, zaraz skoczy. Ja!
Szykuj się.
Będzie skakał jeszcze. Głęboko blachę ma zapiętą, dobrze, dobrze jest zapięty.
Tu mi go podpompuj, wiesz.
Szykuj się.
Podpompuj mi go ładnie.
Jeszcze nie, Mateusz, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Mateusz, rób co uważasz. Moim zdaniem powinno już go się podebrać.
Dobra. No, puszczę go z prądem.
To mój?
To twój.
Jakie bydle!
No, człowieku. Ej, mój... Wyjmuj.
Nie mogę kurwa zrobić na razie.
Nie wiem.
Emocje, kurwa, go dożarły.
O człowieku, jaki szczupły.
Michał, ale to musisz do środka musisz łapę wsadzić.
Krokodyl. Nie, połóż go na tym. Ja.
Taki mój kurwa szczupły.
Dobra, wyjmij go z siaty, powoli.
Wypadł. Dobra, rękawiczkę wezmę.
To co, misiu, odbiłeś sobie?
No,
Piękny. Ile ma ze 3?
On coś koło trójki może mieć, kurwa.
No może mieć, ze 2,5, 3 może mieć.
No ma ze 3,5, 4 według mnie.
Nie, tyle to nie, ale jest.
Ale jest piękny.
Ale jest no największy jaki na razie złapałem.
Prawdziwy gad. A to jego łowca.
Tak, to ja. Zaraz będzie operacja.
I Bruno, który podbierał.
<laughs> Bruno.
To już dzisiaj było.
No ale kurwa, wiesz.
Zajebisty, bardzo ładny
Ale misiek walnął gada.
Bo ja zajebiście.
Cacy.
To jak co, ale podbierania sobie nie mogę odmówić, robię to dobrze.
Ja muszę znaleźć jakieś te, wiesz, takie dobre.